Lamine Yamal przeprasza, a Florentino Perez planuje rozbić bank. F C Barcelona na odpowiednim kursie do wygrania Ligi Mistrzów, a Gerard Piqué proponuje nowe rozwiązania w piłce nożnej. Witam Cię serdecznie, drogi widzu, jak zwykle w świecie piłki działo się bardzo dużo, ale nic się nie martw, jeśli obejrzysz ten materiał do końca, będziesz ze wszystkim na bieżąco, dlatego nie przedłużajmy, zaczynajmy. Zapraszam na kolejny odcinek Piłkarskiego Flesza. Lamine Yamal przeprasza Roberta Lewandowskiego za niedokładną próbę podania w dziewięćdziesiątej piątej minucie spotkania przeciwko Racingowi Santander w ramach rozgrywek Pucharu Króla. Barca pokonuje Racing dwa do zera w trudnym meczu, ale w jednej z akcji Lamine Yamal powinien przeprosić Sulejmana Kamarę. To piłkarz Racingu Santander, którego Lamine Yamal próbował nabrać na jedenastkę. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem również w tej sytuacji młody hiszpański skrzydłowy symulował i w perfidny sposób próbował wymusić jedenastkę. To chyba temu przeciwnikowi należałyby się przeprosiny. Sekcja komentarzy należy do Was. F C Barcelona na odpowiednim kursie do wygrania Ligi Mistrzów. Aby być na bieżąco, zostaw subskrypcję na tym kanale. A już tłumaczę, co mam na myśli. F C Barcelona wygrała jedenasty mecz z rzędu w tym sezonie we wszystkich rozgrywkach. Jeżeli chodzi o rywalizację Blaugrany, to ostatni raz taka sytuacja miała miejsce w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy sięgali po Ligę Mistrzów. Wtedy trenerem był Luis Enrique, a w Barcelonie grali tacy piłkarze jak Neymar, Messi czy Luis Suarez. W finale Ligi Mistrzów dwa tysiące piętnastego roku pokonali Juventus trzy do jednego. F C Barcelona znów na takim samym tropie do tego, aby zdobyć to trofeum. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem to jeden z głównych kandydatów do sięgnięcia po wygranie tego najważniejszego trofeum w europejskiej piłce klubowej. Która z pięciu topowych lig europejskich jest najnudniejsza? Jeżeli chodzi o wyniki zero do zera, to najczęściej one padały w jednej z topowych pięciu lig europejskich i może to być pewnego rodzaju wyznacznik atrakcyjności tych rozgrywek. Przypominam, rozmawiamy o bieżącym sezonie dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zacznijmy od piątego miejsca, bo na piątym miejscu plasuje się Bundesliga z tylko siedmioma remisami zero do zera w tym sezonie. Jeżeli chodzi o trzecie miejsce, to znajdują się tam dwie drużyny, dlatego pominąłem czwartą pozycję. Ex aequo na trzecim miejscu znajduje się La Liga oraz Ligę, gdzie padło już w tym sezonie osiem remisów zero do zera. Wskakujemy na drugą pozycję, gdzie plasuje się Premier League, co pewnie dla wielu z Was będzie delikatnym zdziwieniem. Aż trzynaście remisów zero do zera w tym sezonie w rozgrywkach Premier League. No i zdecydowany lider. Jeżeli chodzi o zwycięzcę, Serie A osiemnaście meczów w tym sezonie kończyło się wynikami zero do zera. W kolejnym newsie przedstawię Ci informację, którą proponuje Gerard Piqué, aby uatrakcyjnić piłkę nożną, aby pozbyć się remisów zero do zera. Posłuchaj koniecznie. Prezydent i właściciel Kings League, czyli były piłkarz F C Barcelony Gerard Piqué, proponuje ciekawe rozwiązanie, aby uatrakcyjnić piłkę nożną. Kings League to nowa forma piłki nożnej. Kings League, między innymi Mistrzostwa Świata, które się odbywają, na których również brała udział polska reprezentacja, no ale powiedzmy sobie szczerze, wypadła bardzo średnio.
To ciekawa i atrakcyjna forma zastąpienia tradycyjnej piłki nożnej, a może jej po prostu uzupełnienia. Gerard Piqué często stosuje nowoczesne rozwiązania w tym projekcie. Zaproponował również, aby tradycyjna piłka nożna wyeliminowała remisy zero do zera, aby piłka nożna była tym, co najpiękniejsze, czyli po prostu strzelaniem goli. Ogromne nakłady finansowe, ciągła walka o widza, ciągła walka o to, aby młody człowiek zajął się piłką nożną i z chęcią oglądał mecze, sam w nią grał, uczestniczył w tym wielkim przedsięwzięciu, powoduje, że powinna być ona atrakcyjna. Gerard Piqué proponuje, aby remisy zero do zera nie nagradzać punktami, aby nie przyznawać punktów, kiedy drużyny remisują zero do zera, nie strzelając żadnego gola, a przecież to gole są solą piłki nożnej. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym rozwiązaniu, aby to mecze piłki nożnej, kiedy kończą się wynikiem zero do zera, nie były nagradzane jednym punktem. Dopiero remisy bramkowe mogłyby takie punkty dawać drużynom. W mojej opinii bardzo ciekawy pomysł, ale sekcję komentarzy zostawiam do Waszej dyspozycji. Real Madryt skompromitował się z Albacete, odpadając z Pucharu Króla z siedemnastą drużyną drugiej Ligi Hiszpańskiej, a w mediach pojawiają się już informacje, że Florentino Perez planuje rozbić bank. Na stanowisku trenera chciałby zatrudnić Jurgena Kloppa. Czy to ciekawa kandydatura? No bo przecież Xabi Alonso też próbował zmusić piłkarzy do wysokiego pressingu. Tak, tak, zmusić to chyba najlepsze określenie. Natomiast jeżeli chodzi o Jurgena Kloppa, no to przecież jego styl to absolutny rock and roll. Czy to trener, który pasowałby do tej grupy piłkarzy, a może po prostu trzeba wymienić niektóre ogniwa. Ale teraz przechodząc właśnie do poszczególnych jednostek w Realu Madryt, w mediach pojawiają się doniesienia, że wymarzonym napastnikiem Florentino Pereza i to już tego lata byłby Erling Braut Haaland. Jest tylko pewnego rodzaju problem. Cała operacja kosztowałaby pięćset milionów euro, jeżeli chodzi o transfer, jeżeli chodzi o uposażenie dla piłkarza, ogromną pensję. Cały czas w kontakcie z Rafaelą Pimientą, czyli agentką Erlinga Brauta Haalanda, jest Florentino Perez. Natomiast pamiętajmy o jednej istotnej rzeczy. Erling Braut Haaland ma kontrakt z Manchesterem City do trzydziestego czerwca dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. No i pytanie, co wtedy zrobić z Kylianem Mbappe, Viniciusem i wszystkimi pozostałymi atakującymi Realu Madryt. Dajcie znać w komentarzu, czy to w ogóle realny pomysł, a może to tylko piłkarska fikcja. Cole Palmer, Estevao, a może jeszcze ktoś inny jest najlepszym piłkarzem Chelsea w obecnym momencie. Oczywiście wszystkie portale statystyczne wskazują na Alejandro Garnacho, bo to ten piłkarz z sześcioma golami i trzema asystami obecnie jest najbardziej wpływowym zawodnikiem The Blues. Jest to o tyle ciekawa informacja, że przecież to gracz, który nie tak dawno dołączył do Chelsea ze względu na trudną sytuację w Manchesterze United i trafienie do tak zwanego bomb składu, czyli drużyny, która nawet nie trenowała z pierwszym zespołem. Alejandro Garnacho ostatnio często rozpoczyna mecze z ławki rezerwowych, ale dostarcza liczby. Dajcie znać w komentarzu, szczególnie kibice The Blues, czy waszym zdaniem Alejandro Garnacho sprawdził się jako transfer Chelsea i czy faktycznie jest to aktualnie jeden z najlepszych piłkarzy The Blues. O awansie do finału Pucharu Afryki zadecydowały rzuty karne, ale kibice dostrzegli bardzo ciekawy obrazek.
Kiedy przed serią jedenastek bramkarz reprezentacji Nigerii rzucił sobie w okolice słupka biały ręcznik, jeden ze stewardów bardzo szybko ten ręcznik wyrzucił poza bandy reklamowe. I wydawałoby się, że to pewnego rodzaju zachowanie bez określonego szacunku. Ale jeżeli zerkniemy w przepisy, to nie jest dozwolone, aby w polu bramkowym w serii jedenastek znajdowały się jakiekolwiek przedmioty lub wokół tego pola bramkowego. Dlatego zachowanie stewarda było jak najbardziej kluczowe. Bardzo często bramkarze właśnie w takim ręczniku mają rozpisane, w jaki sposób przeciwnicy wykonują jedenastki. Jest to pewnego rodzaju ściągawka i pomoc dla golkiperów, ale w tym przypadku mogło to mieć kluczowe znaczenie, no bo to przecież Maroko, a nie Nigeria awansowało do finału Pucharu Narodów Afryki. Dziękuję serdecznie, jeśli obejrzałeś ten materiał do końca. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz kciuk w górę, napiszesz komentarz, a tradycyjnie tu i tu znajdziecie poprzednie odcinki Piłkarskiego Flesza, a tymczasem cześć, do następnego.